Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Woźny. Zająłem pierwsze miejsce w plebiscycie fotograficznym Talent Roku w Przemyślu. Zostałem nominowany do konkursu przez koleżankę, która mi o tym sama później powiedziała, już po jakimś czasie dopiero. Fotografią zajmuję się już kilka lat. Ogólnie idę w kierunku portretów. Chciałbym dalej fotografować osoby, kobiety, mężczyzn. Daję siebie zawsze więcej niż 100%, stawiam przed sobą nowe wyzwania oraz cele, które chcę realizować w dalszej przyszłości. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego sukcesu, osobom, które mnie wspierają na co dzień, jak i tym, co podziwiają oraz wyróżniają moje prace.